Siema! 5 listopada 24. Ciężki dzień, zajebisty oczywiście, bo ciężkie są najfajniejsze. Mokra bieżnia, już po rozgrzewce. Dzisiejszy trening 12 razy 400. Uznałem, że zrobię 10, żeby się nie za bardzo zajeżdżać. Bo już jestem zajechany, ale jest zajebiście. Właśnie tak jakbym chciał, nie chciałbym, żeby było mocniej. A że w poniedziałek będzie petarda, to dzisiaj będzie tylko 10. Przyspieszenia zrobione już i z wieloskoki. I po przebiegnięciu 100 metrów na wirażu uznałem, że mogę zrobić albo 3 setki, albo od samego początku brać kolce. I właśnie to robię, żeby biegać 4 setki. Po prostu jest ślisko i pięta mi, no ślizga mi się but. Nie chcę ryzykować gleby i nie ma przyczepności po prostu. Dzisiejszy trening będzie inny niż do tej pory, bo nie będę patrzył na zegarek, ile odpoczywam. Cel to jest szybkość, siła beztlenowa, ogólnie mięśnie i układ nerwowy bardziej niż płuca. Oczywiście też dostaną za swoje, ale to nie będzie nic piekielnego w odczuciach tutaj. Więc właśnie taki jest plan na dziś. A co później, to się okaże. Najprawdopodobniej to co od wielu, wielu tygodni, czyli przysiady ze sztangą z tyłu. Zamierzam jebnąć ten trening na czuja. Zobaczę, jak to wyjdzie. Nigdy tak nie robiłem jeszcze na bieżni. Znaczy robiłem tak na bieżni, ale nie robiłem jeszcze tak w ciągu ostatnich 7 tygodni.
You better be
Lecę z czwóreczką. To jest mocniejsze niż tydzień temu. I nie wiem, czy chodzi o to, że jak odpoczywam dłużej, to mogę mocniej pchać, bo ewidentnie biegnę szybciej. Nie patrząc na zegarek czuję. Czy po prostu mam nogi takie ciężałe. Nie, nogi są dobre. Po prostu jest bardziej siłowy wysiłek i dłuższe przerwy pozwalają mocniej przycisnąć. Lecę piąteczkę i ustawię kamerę po drugiej stronie. 5 powtórzeń i teraz będę zaczynał z tej strony. Ok, siódemeczka. To jest dla mnie prawie submaksymalny wysiłek. Ledwo, kurwa, lecę. Ósemeczka. To było lepsze niż poprzednie. Nie wiem, czy bardziej wypuściłem nogę, czy dłuższa przerwa, muszę to sprawdzić. Ale czwórki były bardziej nabite na ostatnich 75 metrach niż zazwyczaj. Dziewiątka.
Tu już była buła przez cały czas. Ale ostatni raz na secie. Podzielę sobie to na sety, więc ostatnia seta dziewiątego powtórzenia szła już bardzo noga na zewnątrz i pięta o poślad. Fajnie w sumie. Chcę zobaczyć, jak to wygląda na kamerze. To jest autokar 123, 5 listopada 2024. Dziesiąte powtórzenie po 400 metrów. Nieokreślona przerwa bliżej 3 minut. Ostatnie powtórzenie. To było mocne. Metoda powtórzeniowa od Jacka Danielsa. 10 razy 400. Nie patrzyłem na zegarek. Biegłem na czuja. Podsumowanie po cooldownie. No więc nie mam ochoty za bardzo nic nagrywać. Zazwyczaj tak jest, że nie wiem, o czym myśleć. Nie mam takich rozkmin, jak jestem po prostu zajebany. Nie wiem, czy tak jest teraz, ale skończyłem ten trening i taka myśl w głowie. To było kurwa tak ciężkie, po chuj to robić. <laughs> I ja dobrze wiem po co, tylko w takich momentach brakuje takiej żaróweczki. A właśnie po to. <laughs> No i chuj, no nie odpowiedziałem sobie jeszcze na to pytanie, po co to robić właściwie. Takie ciężkie treningi. Na nic to jest tak naprawdę. Nie ma z tego w tym momencie, nie dostaję nic. <laughs> Płacę tylko, wyrzucam energię, zużywam ją, muszę ją nadrobić i rzecz w tym, że nie zawsze się to udaje nadrobić. W sensie, no potrzebuję się zregenerować i jeśli będę jadł dobrze, co to znaczy dobrze? No właśnie to jest trudne. Jeśli będę jadł tak, żeby wspierać regenerację, to się odnowię. Jeśli to jest poparte snem, no to jeszcze lepiej. I wszystko tak dalej, ale rzecz w tym, że kurwa nie zawsze to się udaje. Bo progres się robi po treningu, a ten czas po treningu nie zawsze jest zoptymalizowany pod cel sportowy, tylko robi się inne rzeczy. Niekoniecznie się odpoczywa. Ja nie jestem przynajmniej zawodowym sportowcem, żeby robić trening i pomiędzy treningiem jednym a drugim robić wszystko, żeby ten następny był lepszy.
No, tak to nie działa po prostu w moim życiu. Aktualnie. Teraz to tak nie działa. Może kiedyś będzie. Nie patrzyłem na dane, bo one na mnie wpływają czasami negatywnie. Na przykład teraz mam taką myśl, że zrobiłem zajebistą robotę. Odjebałem w chuj kupy po prostu żarcia tutaj, wyjebałem w pizdu mięsa. I jeśli zobaczę i cyferki nie będą takie, jakie bym chciał, to mnie to przybije. A teraz wiem, że zrobiłem zajebisty trening i jakby nie było, jakie te cyferki by nie były, to ja jestem z siebie zadowolony. Bo wiem, że dałem z siebie praktycznie maksa. No 95%, ale takie było założenie. Tylko na zawodach się daje stówę. Więc co? Dobra robota została wykonana, nikomu niepotrzebna. I tyle właśnie. Fajny dzień w ogóle. Fajny dzień. <laughs> Trzeba się cieszyć takimi małymi rzeczami, malutkimi rzeczami, co nie? Właśnie jak zajebisty trening. Było dzisiaj rano strasznie ponuro. Szaro na dworze. I miałem taki humor, że kurwa będę musiał znowu iść w taką chujową pogodę, robić ten trening. I wyszło słonko i się zrobiło zajebiście. Od razu mi się uśmiech na japie pojawił. A teraz po treningu no tyle. Wczoraj w ogóle byłem przeżarty i ciężko mi się biegło. Taką bazę. Czułem po prostu takiego kloca w brzuchu. Peace out, guys and girls. Subskrybujcie.